Wiadomo, że trochę jest jakby pod, pod skosem trochę.
Fan Tigera. Trzy złote. W internecie piszą, że Amelka to nie twoja córka. Że wtedy jak Azbet współżył z kobrą, to nie pił i był płodny, a ty dużo piłeś i byłeś bezpłodny. Przepraszam, że to powiem, ale rzeczywiście jest podobieństwo z Amelką. Pozdro.
Jezus. Ja tego zależy, że kikus, kik, tego jest nie, człowiek niepłodnym. <laughs> Kikut jest niepłodny. <laughs> Ja pierdyka. <laughs> Się uduszę, widzowie, z, z tego cyrku. Tego typu.